Ne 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 ne.
Witajcie, drodzy fani Gwiezdnych Wojen, w oficjalnej gali rozdania Złotych Ziemniaków za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Po raz kolejny spotykamy się, po raz kolejny ruszyło podsumowanie i po raz kolejny serdecznie chciałbym wam bardzo podziękować za kolejną wspólną zabawę. W tym roku udało się zebrać sto trzydzieści sześć głosów, więc nie jest to co prawda rekord ilościowy, ale jak najbardziej cieszy mnie niezmiernie, że po raz kolejny ponad sto osób wzięło udział w tejże zabawie. I oczywiście dzisiaj chciałbym w pewien sposób podsumować poszczególne kategorie, podzielić się z wami wynikami, ale również oczywiście, tak jak wspominałem w filmie zapowiadającym, rozlosować tegoroczną nagrodę, czyli, przepraszam, gdzieś odłożyłem, e, oczywiście nowiuszkie, prawie nowiuszkie Star Wars The Deck Building Game. I oczywiście, jeżeli jesteście tutaj tylko i wyłącznie po nagrodę, to to w wersji YouTube'owej przesuńcie sobie, przewincie sobie do tej odpowiedniej sekcji, jeżeli to jest dla was najbardziej interesujące. Natomiast, moi drodzy, jedna uwaga techniczna, ponieważ przy każdej poszczególnej, prawie przy każdej kategorii musiałem w celach, że tak powiem, estetycznych ograniczyć wybór em, najbardziej, najczęstszych udzielanych odpowiedzi do top pięciu. Tak więc przy, na przykład przy książkach, przy komiksach oczywiście było tych odpowiedzi więcej, ale ja pokazuję tą topkę. Natomiast same wyniki, bez oczywiście waszych maili, bez waszych informacji osobistych, tylko i wyłącznie suche wyniki, będą znajdować się w osobnym Excelu, do którego link znajdziecie w opisie tego materiału, jeżeli chcecie sobie pogrzebać, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak to właściwie wyglądało i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, moi drodzy, tak więc nie przedłużając, przejdźmy do rozdania Złotych Ziemniaków za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I oczywiście, moi drodzy, rozpoczynamy od pierwszej kategorii, czyli najważniejsze wydarzenie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tutaj na sam początek ciekawostka, z jakiegoś powodu jedna osoba nie odpowiedziała, ponieważ była taka możliwość, ale na sto trzydzieści sześć przesłanych ankiet sto trzydzieści pięć odpowiedzi pojawiło się w tej kategorii, tak więc nie wiem, z czego to wynikało, ale taka ciekawostka na początek. Dobrze, ale moi drodzy, teraz werble, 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 oczekiwania. I na pierwszym miejscu z wynikiem sześćdziesięciu sześciu głosów ląduje premiera serialu The Acolyte, następnie trzydzieści pięć głosów premiera serialu Skeleton Crew, siedemnaście premiera seria-, serialu Tales of the Empire, piętnaście głosów premiera gry Star Wars Outlaws oraz dwa głosy premiera serialu Lego Star Wars Rebuild the Galaxy. I wydaje mi się, że te wyniki nie są w żaden sposób zaskakujące. Nieważne jak oceniamy Akolitę, nieważne jak finalnie, powiedzmy, oglądał on się, jakiej była jego jakość, em, czy powiedzmy, em, jakie były jego wyniki finansowe, pozytywne, negatywne, mniejsza z tym, w każdym momencie ten serial był istotny i ważny, bo w momencie, kiedy był, gdy na niego wyczekiwaliśmy, czekaliśmy, oczekiwaliśmy, em, był on zapowiedzią czegoś w miarę nowego. Serialu skupionego przede wszystkim na rycerzach Jedi, trochę Sithach, em, okres, który do tej pory raczej nie był poruszany w nowym kanonie, więc pod tym kątem jak najbardziej pozytywnie. Z drugiej strony również był to ważne wydarzenie moim zdaniem w tym niestety momencie po premierze, kiedy dostaliśmy co dostaliśmy finalnie, kiedy było powiedzmy raczej szerokie zawód pod tym, jak jakościowo wypada ten serial. I wydaje mi się, że tak jak Skeleton Crew jest istotnym serialem i może, miejmy nadzieję, będzie on miał jakiś większy wpływ dla świata Gwiezdnych Wojen, tak Akolita, powiedziałbym, rzeczywiście jest ważniejszy. Nie, nie to, czy jest lepszy, czy jest gorszy, bo o tym za chwilę, ale moim zdaniem jak najbardziej tutaj podzielam zdanie sześćdziesięciu sześciu osób, że rzeczywiście Acolyte był tym najważniejszym wydarzeniem w świecie Gwiezdnych Wojen, co również jest dla mnie ciekawe, em, równe rozłożenie głosów pomiędzy Tales of the Empire oraz Star Wars Outlaws, szczególnie z naciskiem na to drugie, ponieważ oczywiście pomijając całą awanturę związaną z grą oraz argumenty przeciwko, które na przykład do mnie przemawiają, typu cena na, na premierę, bo wybaczcie, ale trzysta złotych za grę to już jest taki pewien pułap, którego nie jestem w stanie przekroczyć, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę recenzje, opinie znajomych i tak dalej, ogólny odbiór tej gry, który jest raczej pozytywny wśród fanów Gwiezdnych Wojen, również cieszy mnie, że wiele osób, relatywnie wiele osób doceniło ten tytuł. Co nie zmienia oczywiście faktu, że jak najbardziej zgadzam się, czy powiedzmy, jeżeli mogę podzielić się swoją opinią, czy będę się dzielił swoją opinią przy każdej kategorii, Acolyte rzeczywiście był tym najważniejszym wydarzeniem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No dobrze, moi drodzy, ale teraz przechodzimy do kolejnej kategorii, która w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie miała przerwę, ponieważ tylko i wyłącznie Andor zapowiada nam się w tymże roku, ale jeszcze w dwudziestym czwartym mieliśmy możliwość zagłosować na najlepszy serial aktorski w mijającym roku. I tutaj już zaskoczenia za bardzo nie ma, ponieważ pierwsze miejsce z ilością dziewięćdziesięciu głosów zajmuje Skeleton Crew. Na drugim miejscu daleko, daleko w tyle The Acolyte dwadzieścia sześć, natomiast aż dziewiętnaście osób odpowiedziało, że żaden z tych seriali. I absolutnie nie jestem zaskoczony i jakkolwiek mogę zrozumieć praktycznie wszystkie odpowiedzi w tej, w tej powiedzmy, w tej kategorii, ponieważ Skeleton Crew, tak jak już nie raz, nie dwa, nie samodzielnie z innymi osobami również mówiłem, jest to jak najbardziej co najmniej bardzo dobry serial techniczny, który trzyma się od początku do końca kupy, ma swój pomysł na siebie, ma swoją realizację i w swojej kategorii jest jak najbardziej na plus. Z drugiej strony totalnie rozumiem i sercem jestem bliżej tych dwudziestu sześciu osób, które zagłosowały za Akolitą, bo jakkolwiek znów technicznie jest to bardzo często bajzel, nie, jakoś dziwnie poukładany, niezrobiony i tak dalej, to z jednej strony pod kątem niektórych aspektów technicznych, czyli na przykład walki na miecze świetlne, które są absurdalnie dobre, ale również z punktu widzenia fana Gwiezdnych Wojen, to właśnie Akolita jest tym, co mi się bardziej podoba, co jednocześnie sprawia, że bardziej jest mi znów przykro, że ten serial wyszedł jak niestety wyszedł. Natomiast dziewiętnaście osób, które zagłosowało na żaden, Też mogę zrozumieć. Jakby troszeczkę błogosławieństwem dwudziestego czwartego roku jest fakt tego, że dostaliśmy dwie historie, które nie wpisują się w główny nurt seriali gwiezdnowojennych aktorskich, jeśli tak to można powiedzieć, i nie są, powiedziałbym, pewnego rodzaju kopiami czy to Mandalorianina, czy to Ahsoki, czy to Kenobiego, które są bardzo, bardzo do siebie podobne, jeżeli chodzi o seriale, zarówno fabularnie bym powiedział, jak i również pod kątem wykonania, tylko dostaliśmy dwie produkcje, jedna teoretycznie bardziej mroczna i druga zdecydowanie bardziej dziecięca, czy też nastoletnia. I mogę zrozumieć, że żaden z tych seriali do nikogo nie trafił, więc jakby w pewien sposób absolutnie ta kategoria w tym roku nie jest dla mnie zaskoczeniem, ale ja osobiście zagłosowałbym na, mimo wszystko, jako fan Gwiezdnych Wojen, na Akolitę. Kolejna kategoria z cyklu najlepsze, czyli najlepszy serial animowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tutaj z góry przepraszam, rzeczywiście zwrócono mi uwagę, Bolek pozdrawiam, e, na to, że w tej kategorii nie było odpowiedzi żaden. I to jest rzeczywiście błąd, który, jeżeli ta kategoria pojawi się w przyszłym roku, to jak najbardziej zostanie poprawione, żeby można było zaznaczyć, że żaden z seriali animowanych nie podobał się. Ale pomijając to, zapamiętując sobie to na przyszły rok, przejdźmy do omówienia tegorocznych wyników, które też nie są moim zdaniem aż tak zaskakujące, bo pierwsze miejsce z ilością dziewięćdziesięciu trzech głosów zajmuje trzeci finalny sezon The Bad Batch. Kolejne miejsce daleko w tyle, dwadzieścia siedem osób Tales of the Empire, dziewięć Lego Star Wars Rebuild the Galaxy oraz siedem osób zatwardziałych fanów Young Jedi Adventures. I teraz absolutnie nie jestem zaskoczony, absolutnie ja również oddałbym głos na Bad Batcha, który miał tą przewagę, że był spuentowaniem dwóch poprzednich bardzo dobrych sezonów i po prostu, zakładam, działał mocno pod tym kątem. Ale nie będę kłamał, Tales of the Empire, o ile jeszcze wątki Barriss byłem w stanie przełknąć i, i dobra, one były w porządku zrealizowane i momentami rzeczywiście ta animacja już wygląda cudownie, o tyle wątek naszej pani wiedźmy z Dathomiry, która może i miała jakieś tam ciekawe origin story, może i biła się z Grievousem i to było całkiem creepy, ale cały wątek jej wplecenia w Imperium, jej kontakty z Thrawnem, to jest coś, co do tej pory dla mnie jest pomyłką. Natomiast Lego Star Wars Rebuild the Galaxy jest mi trochę szkoda, bo ja osobiście Legutki trzymam jako osobną kategorię. To nie są Gwiezdne Wojny, to jest po prostu świat Gwiezdnych Wojen, bo Jedi Bob i jego ekipa naprawdę dostarczyło mi dobrych kilka odcinków, które mi się bardzo podobały. Jakby naprawdę, naprawdę serdecznie polecam, jeżeli ktoś nie oglądał. Nadal jest to, nie zagłosowałbym, bo jest The Bad Batch, ale mimo wszystko Rebuild the Galaxy ma to coś, ma tą lekcję, ma tą naukę, która bardzo, bardzo mi się podoba. Natomiast Young Jedi Adventures, mam nadzieję, bo sam nie oglądam, nie jestem w stanie tego oglądać, nie dlatego, że to jest złe, tylko po prostu jest to tak bardzo dla dzieci, że no absolu-, absolutnie nie, nie mam siły obejrzeć całych tych kilku sezonów, ale cieszy mnie niezmiennie, że mimo wszystko jest ta produkcja, Jest ona kierowana do młodszych widzów i z tego co kojarzę, jest ona jak najbardziej pozytywnie odbierana. No dobrze, moi drodzy, ale teraz przechodzimy do tak zwanych kategorii lustrzanych, jeśli tak to mogę się wy-, wymyśleć, czyli najlepsze, najgorsze w danym zakresie i oczywiście rozpoczynamy od najlepszej książki wydanej w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i tak jak mówiłem wcześniej we wstępie, tutaj już musiałem, żeby wykresy ładnie się prezentowały, ograniczyć do e, pie-, pięciu najlepszych wyników, powiedzmy pierwszych pięciu, natomiast pełne wyniki możecie sobie zobaczyć w Excelu. Dobra, nie przedłużam, moi drodzy. I teraz tak, w tej kategorii pierwsze miejsce z ilością dwudziestu pięciu głosów zajmuje Thrawn, a dokładnie rzecz ujmując reedycja Thrawna, która już kiedyś się pojawiła w Polsce, ale w tym roku, jako że wyszła technicznie ta książka, to jak najbardziej ją, em, za-, wrzuciłem na listę i jak widać zajęła pierwsze miejsce. Niedaleko z tyłu, i to jest troszeczkę dla mnie zaskakujące, Imperium kontratakuje z pewnego punktu widzenia dwadzieścia głosów, następnie piętnaście Leia Księżniczka Alderaana, trzynaście Wielka Republika Kataklizm oraz jedenaście punktów Wielka Republika Bitwa o Jettę. I teraz tak, Thrawn jest okej. Znaczy, ja totalnie rozumiem i, i jest to jedna z lepszych książek Thrawna, jeżeli chodzi o nowy kanon, ja bym powiedział nawet ogólnie o całego Thrawna, ale skupmy się na nowym kanonie. To jest ta najlepsza pojedyncza książka o Thrawnie, która jest świetna i zakładam, że wiele głosów też z tego mogło być ze względu na to, że Olesiejuk postanowił zrobić dodruk, um, więc wiele osób jak najbardziej mogło sobie uzupełnić swoją kolekcję, nie płacąc jakichś bajońskich pieniędzy. Imperium kontratakuje, te From a Certain Point of View jeszcze nie czytałem, więc ciężko jest mi powiedzieć, ale dobrze wiedzieć, że antologie opowiadań mimo wszystko cieszą się jakąś tam, powiedzmy, popularnością e, i za jakiś czas planuję sięgnąć po tą książkę, żeby nadrobić i żeby wrzucić recenzję. Zobaczymy wtedy, czy podzielałbym głos e, innych czytelników. Leia Księżniczka Alderaana, bardzo mnie cieszy, że ta pozycja wychodzi. Bardzo, to była jedna z pierwszych takich książek w nowym kanonie, którą przeczytałem po angielsku i bardzo, bardzo do tej pory ją e, cenię. Wielka Republika Kataklizm. Ja bym Kataklizmu aż tak wysoko nie cenił, bo mimo wszystko w drugiej fazie najbardziej właśnie doceniam Bitwę o Jettę. Oczywiście Bitwa o Jettę ma ten, w cudzysłowie, problem, że jest skryptem słuchowiska i najlepiej działa jako słuchowisko z aktorami i tak dalej, ale i tak mimo wszystko cieszę się, że relatywnie wiele osób doceniło tą pozycję. No dobrze, moi drodzy, ale teraz oczywiście znów, tak jak mówiłem, odbicie lustrzane, więc przechodzimy do drugiej strony medalu. Najgorsza książka wydana w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tutaj żadnego moim zdaniem zaskoczenia nie ma, bo pierwsze miejsce z ilością czterdziestu pięciu głosów zajmuje Jedi Wojenne Blizny, następnie osiemnaście punktów Księżniczka i Łajdak, pi-, szesnaście Wielka Republika Misja na Planetę X, jedenaście Szkarłatne Szlify i dziewięć Leia Księżniczka Alderaan. I pierwsze cztery pozycje nie jestem zaskoczony, bo Wojenne Blizny już w momencie czytania po angielsku wiedziałem, że to nie będzie książka pozytywnie przyjęta, em, za bardzo, e, ogólnie przez fanów, ale też przede wszystkim w naszym kraju, bo tak bardzo napalonego lesbijskiego fanfika to ciężko byłoby chyba znaleźć i, i naprawdę rzeczywiście wiele osób, zakładam, bardzo oczekiwało, że Cal Kestis to będzie super ekstra książka, a dostaliśmy zupełnie, prawie zupełnie coś innego, więc rozumiem to totalnie i to niestety no nie jest dobry tytuł. Księżniczka i Łajdak. Gnoiłem tą książkę niesamowicie tutaj w swojej recenzji, więc jak coś, jak ktoś chce, to odsyłam, proszę bardzo. Nie będę się dalej pastwił. Wielka Republika, Misja na Planetę X to jest tytuł, który zdaje mi się najwięcej osób, czy było najwięcej szumu dookoła niego, poza wojennymi bliznami, ze względu na zaimki, wątki L G B T, które się pojawiają w tytule. O ile sama historia nie była jakaś tam specjalnie zła, nie była specjalnie dobra, no to te zaimki, zakładam, do, dorzuciły nieco do pieca. Szkarłatne szlify. Książka dziwna, ale mi się w jakiś tam sposób podobająca, bardziej taka intymna, bardziej mniejszoskalowa, skupiająca się na Kirze, która całkiem sprawnie funkcjonuje moim zdaniem z komiksami od Charlesa Soula, więc jakby z jednej strony rozumiem, ale z drugiej nie, absolutnie Szkarłatne Świty nie były, Szkarłatne Szlify nie byłyby tą pozycją, na którą bym zagłosował. Natomiast Leia Księżniczka Alderaan, jakby naprawdę, biorąc pod uwagę, że jest to young adult, bo pamiętajmy, że jest to young adult i więc jest to troszeczkę młodzieżowa, taka ma być ta książka, ale trochę nie za bardzo rozumiem, aż dziewięć głosów. A cóż, jeżeli ktoś ewentualnie z was zagłosował, to dajcie znać w komentarzach, bo naprawdę jestem ciekaw, czemu tak to, czemu, czemu oddaliście, zdecydowanie, zdecydowaliście się zagłosować na tą książkę, co nie zmienia jednak faktu, że pierwsze cztery pozycje tak przewidywałem i jak najbardziej wydaje mi się, że są uzasadnione i powiem szczerze, że samemu Wojenne Blizny też bym na nie zagłosował. No dobra, wracamy do najlepszych i przechodzimy do komiksów, czyli najlepsze komiksy wydane w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tutaj z dużą radością mogę powiedzieć, że na szczęście, znaczy na szczęście, moim zdaniem niespodzianek nie ma, ponieważ pierwsze miejsce zajmuje z trzydziestoma sześcioma głosami Darth Maul, syn Dathomiry, dwadzieścia dziewięć głosów na Kanana, dwadzieścia na Kylo Ren Początki, dziewięć na Wielka Republika Ostrze i pięć na Star Wars Ukryte Imperium. I totalnie rozumiem pierwszą trójkę, ba, nie, wiecie co, totalnie rozumiem całą piątkę. E, przy czym ja bym troszeczkę to inaczej poukładał, bo po, po przemyśleniach, po zastanawianiu się, oddałbym mimo wszystko głos na Kanana, bo Kanan moim zdaniem był tym najbardziej wartościowym, najbardziej soczystym komiksem zeszłego roku. Na drugim miejscu dałbym Kylo Rena, a na trzecim miejscu dałbym Dartha Maula. Ale rozumiem sentyment, rozumiem nawiązania do Wojen Klonów i pewnego rodzaju wyczekiwanie fanów, żeby w końcu ten komiks dostać, bo zakładam, że wielu, wielu fanów czekało na polskie wydanie od dłuższego czasu, więc jak najbardziej rozumiem, jak najbardziej doceniam. Trochę szkoda, paradoksalnie, że w tym zestawieniu było Wielka Republika Ostrze, które bez takiej konkurencji mogłoby zajść jeszcze wyżej, bo moim zdaniem jest to bardzo dobry komiks.
Natomiast Star Wars Ukryte Imperium, Charles Soule, Kira, rozumiem totalnie, dlaczego niektórym to może podejść, bo mi samemu się podobało. Tak więc soczysta dawka, solidna ilość komiksów, podobają mi się te wyniki, jak najbardziej podoba się, jest git. Było pozytywnie, więc oczywiście teraz musi być nieco bardziej negatywnie, czyli najgorszy komiks wydany w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tutaj bardzo pierwsze dwa miejsca mnie cieszą, ponieważ trzydzieści jeden głosów Mandalorianin sezon pierwszy, część druga oraz piętnaście głosów Mandalorianin manga tom drugi. Następnie bez większego zaskoczenia Darth Vader powrót dwórek, następnie na czwartym miejscu Sana Starros sprawy rodzinne dziewięć głosów, Darth Vader nieokiełznana moc osiem i na samym końcu osiem również głosów Mroczne Droidy. Oczywiście tutaj, przepraszam, pojawiły się sześć wyników, bo mieliśmy taką samą ilość, ale nie jestem zaskoczony. I tak jak z jednej strony rozumiem totalnie em, niechęć czy nie, negatywne nastawienie do komiksów Mandaloriana, bo sam jestem bardzo negatywnie nastawiony, że tam nie ma nic absolutnie nowego. Manga ma przynajmniej tę zaletę, że jest w innym stylu rysowana, ale to jest jedyny plus. Darth Vader, jak to Darth Vader, no jeżeli, no jest, jest to seria komiksowa, która absolutnie nie jest szałowa, chociaż przekonamy się w następnych kategoriach, że może nie do końca. E, Sana Starros rozumiem, bo pewnie wątki rodzinne związane z ciążą i tak dalej mogą nie każdemu podejść. Natomiast Mroczne Droidy, jakkolwiek się starają, jakkolwiek się próbują, no to nadal mimo wszystko są takim edgy bełkotem w odległej galaktyce. Było nasze rodzinne poletko, nasze własne podwórko, czas więc wyjść do świata. I zaczynamy od najlepszej książki wydanej na świecie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tutaj znów wydaje mi się trochę bez zaskoczenia, ponieważ pierwsze miejsce zdecydowanie zdobywa The Rise and Fall of the Galactic Empire, zbierając czterdzieści cztery głosy, daleko zostawiając w tyle drugie miejsce, czyli Mace Windu The Glass Abyss, siedemnaście, szesnaście The High Republic Temptation of the Force, dwanaście The Living Force i siedem The High Republic Tears of the Nameless. I Rise and Fall, nie jestem zaskoczony, inne podejście do tematu, bardziej historyczne, bardziej encyklopedyczne, in-universe. E, jakkolwiek mam uwagi do tej książki, to cieszy mnie, że ona wyszła i cieszy mnie niezmiernie, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku polscy fani, e, czy też powiedzmy czytający po polsku będą mogli się zapoznać z tą lekturą. Mace Windu The Glass Abyss, jakkolwiek sam dzisiaj, kiedy nagrywam ten materiał, wrzucałem recenzję, więc jak ktoś chce, to może posłuchać. Totalnie rozumiem, dlaczego zgarnął tyle głosów i totalnie rozumiem za chwilę, dlaczego zgarnie w drugiej kategorii tyle głosów. Ja raczej jestem w tej drugiej, bo jest to dosyć specyficzna, e, dziwna książka. Temptation of the Force, um, wysoko, naprawdę, naprawdę, naprawdę wysoko i, i cieszy mnie. The Living Force, jak ktoś lubi prequelowate książki, to jak najbardziej doceni, bo rzeczywiście to nie jest zła książka, tylko trzeba lubić ten styl, trzeba lubić to podejście, tą gapkowatość, nazwałbym rycerzy Jedi i, i takie, no je, więcej w recenzji oczywiście jest na kanale, e, ale, ale jakby totalnie rozumiem. No i e, The High Republic Tears of the Nameless, jedna z lepszych young adultowych książek ogólnie w The High Republic, tak więc Była walka, znaczy walki nie było, bo pierwsze miejsce zdecydowanie na przodzie, ale było w tym roku w czym wybierać. Kończą mi się już tak naprawdę opisy, synonimy wstępne, tak więc oczywiście teraz <laughs> przechodzimy do najgorszej książki wydanej na świecie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tutaj, tak jak mówiłem, w poprzedniej kategorii wysoko zajął miejsce, tak tutaj również zajmuje pierwsze miejsce, czyli Mace Windu The Glass Abyss, dwadzieścia dziewięć głosów, na drugim miejscu dwadzieścia cztery The High Republic Escape from Valo, szesnaście The Living Force, sześć Tears of the Nameless i pięć The Rise and Fall of the Galactic Empire. I to jest właśnie to. Jakby Mace Windu The Glass Abyss wydaje mi się będzie książką, która będzie bardzo mocno dzieliła fanów. Z jednej strony będą ci, którzy będą bardzo ją lubić, doceniać za jej alienowatość i tak dalej. Z drugiej ci, którzy będą męczyć ją, tak jak trochę ja, ma, błagając już, żeby dojść do tej trzysta osiemdziesiątej czy którejś strony do samego końca. Escape from Valo nie za bardzo rozumiem negatywnego nastawienia do tej, znaczy jakby już po tylu książkach i komiksach od Daniela Jose Oldera jestem tak bardzo przyzwyczajony do jego stylu, do, przyzwyczajony do jego stylu, że jakby totalnie to rozumiem, kupuję młodzież, nawet nie młodzieżówka, dziecięca książka, więc, ale rozumiem, że może to wielu osobom nie podejść. The Living Force The Living Force to jest taka książka, której bym nie zagłosował ani w jednej, ani w drugiej kategorii, po prostu jest i tyle, ale jak widać ma trochę przeciwników. Tears of the Nameless może przekombinowane, też jestem ciekaw i oczywiście dawajcie znać ewentualnie w komentarzach, dlaczego ktoś z was za to, za to zagłosował. Natomiast na piątym miejscu, na ostatnim miejscu z pięcioma głosami The Rise and Fall of the Galactic Empire. Częściowo mogę zrozumieć, ale na pewno bym nie powiedział, że to była najgorsza książka w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, no ale znów tutaj oczywiście każdy zagłosował tak, jak chciał. I czas, moi drodzy, oczywiście na ostatnią parę kategorii, czyli zaczynamy od najlepszej serii komiksowej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I to zestawienie zaskakująco na pierwszym miejscu otwiera z dwudziestoma sześcioma głosami seria komiksowa Darth Vader, na drugim miejscu The High Republic dwadzieścia cztery, Star Wars siedemnaście, Darth Maul Black Red White siedem oraz Mace Windu również siedem. I zacznę od tyłu, pozwolę sobie zacząć od tyłu. Mace Windu, nie, jestem trochę zaskoczony, że aż tyle osób zagłosowało, bo to nie jest tak, że ta seria komiksowa jest jakaś zła, powiedzmy, jakaś niepoprawna czy coś w tym stylu, ale nie powiedziałbym, że jest aż tak szałowa, żeby w ogóle brać ją pod uwagę jako najlepszą w tym roku. Darth Maul, Black Red White, niezła, solidna, czasami nawet bardzo dobra, szczególnie pierwszy zeszyt, który był, był naprawdę czymś zaskakującym, więc jakby mogę zrozumieć, że, że niektórych to kupiło. Star Wars seria, końcówka tej serii, siedemnaście głosów zgarnęła. Z jednej strony no, czasami męcząca bułę, czasami przeciągająca się niepotrzebnie, ale z drugiej strony oferująca rewelacyjny wątek Lando Calrissiana i jego sądu, więc jak najbardziej mogę to zrozumieć. The, The High Republic, dwadzieścia cztery głosy na drugim miejscu, <clears throat> czyli seria komiksowa, która z całej trójki The High Republic, tych głównych serii, jest najsłabsza, ale nadal dostarczająca dużo, dużo dobrego. Natomiast totalnie nie rozumiem szczerze, co tutaj robi Darth Vader.
I nie wiem, może po prostu tyle osób rzeczywiście lubiło tą serię komiksową, albo tyle osób było szczęśliwe, że ona się już skończyła, albo powiedzmy niektórzy postanowili potrolować. Nie wiem, nie zmienia to jednak faktu, że rzeczywiście pierwsze miejsce w tym roku na dwa tysiące dwudziestym czwartym w tej kategorii zajmuje Darth Vader. I już prawie na samym końcu ostatnia kategoria, najgorsza seria komiksowa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, którą to również, tak jak poprzednią, otwiera Darth Vader z dwudziestoma pięcioma głosami, następne miejsce Ahsoka czternaście, Battle of Jakku dziewięć, Visions, y, Takashi Okazaki dziewięć i na samym końcu Ewoks z ośmioma głosami. Więc znów mówię, Darth Vader, ja się zaliczam do osób, które bardzo nie lubiły tej serii komiksowej i która rozważałaby zagłosowanie tutaj jak najbardziej, ale jak widać Vader idealnie zbalansowany w jednej i w drugiej kategorii. Ahsoka totalnie rozumiem, bo zarówno fani samej postaci, jak i serialu, ale też zwykli fani po prostu mogą mieć dosyć tego, tak jak ja, że w samych komiksach nie mamy nic wartościowego dodanego, dodatkowo są one brzydko narysowane. Battle of Jakku i tu jest mała zagwozdka, bo naprawdę musiałbym się bardzo mocno zastanowić, czy zagłosowałbym w tej kategorii na Battle of Jakku, czy na Dartha Vadera, bo konkurencja jest bardzo zacięta, więc um, no, no, raczej, raczej chyba Battle of Jakku, bo Vader się przynajmniej skończył. Natomiast jestem trochę zaskoczony, że Visions Takashi Okazaki tutaj wylądował ten zeszyt, bo myślałem, że większość fanów o nim zapomniała, całkowicie wyjęty ze świata Gwiezdnych Wojen, nie wiem za bardzo z czego, z czego to e, mogło wynikać. Natomiast też Ewoksy trochę mnie zaskakują, bo come on, to są Ewoczki, one jakby, dobra, jest to dziecięcy komiks, jest to taki młodzieżowy, bardziej infantylny, ale jak najbardziej wpisujący się w tą kategorię, w ten gatunek i jestem trochę zaskoczony mimo wszystko, że tyle, aż tyle głosów wylądowało na tą serię komiksową. No dobrze, moi drodzy, ale teraz przechodzimy do stworzonej nowej, powiedzmy starej kategorii, ponieważ tak jak w zeszłych latach prosiłem was, em, chętnych, żebyście napisali swoją ulubioną postać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ze świata Gwiezdnych Wojen z ewentualnym komentarzem. I po pierwsze, bardzo dziękuję wam bardzo serdecznie ci z was, którzy napisali te komentarze, czasami krótsze, czasami bardzo długie. Ja zawsze mam radość, czerpię radość z tego, żeby to przeczytać, żeby zobaczyć punkt widzenia innych fanów, więc bardzo to doceniam, ale w tym roku postanowiłem nieco to zmodyfikować, ponieważ przejrzałem wszystkie wasze odpowiedzi, zebrałem do kupy, jeśli tak to można powiedzieć, poszczególne postacie, czyli jeżeli na przykład był jakiś dłuższy opis, nie wiem, na przykład lubię Ahsokę, bo coś tam, coś tam, coś tam, to wyciągnąłem z tego, że jest ulubioną postacią Ahsoka, żeby zobaczyć, który bohater był faworytem najbardziej lubianym w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku spośród głosujących. I tak więc, moi drodzy, <clears throat> będzie sześć pierwszych miejsc, ponieważ mamy remis na mm, piątym i szóstym, ale po zaciętej, naprawdę zaciętej walce pierwsze miejsce zajmuje z ilością piętnastu głosów Qimir. Qimir z serialu The Acolyte, albo Darth Szczerbatek, albo Kylo Smiloren, jak również, równie, różnie go napis-, opisywaliście. Natomiast tuż za nim trzynaście głosów Jod na Nawot. jedenaście głosów cały czas od kilku lat wśród niektórych głosów jak to niektórzy z Was pisali, cały czas Crosshair, jedenaście głosów, osiem głosów na naszego kochanego Nila, no i tak jak wspominałem, ex aequo, Thrawn oraz Sol z pięcioma głosami. I powiem wam szczerze, naprawdę było ciekawe przeglądać te komentarze, bo w pewnym momencie Qimir wyskoczył na pierwsze miejsce, ale Jod bardzo mocno za nim gonił i byłem ciekaw do samego końca. Tak więc bardzo często zaznaczaliście też w tych komentarzach, że okej, może Akolita nie był fajny, może miał swoje problemy i tak dalej, ale Qimir rzeczywiście robił swoją robotę. Z Jodem było podobnie, chwycił on całkowicie wasze serce jako ten pirat. Nil bardzo często był wspominany, ogólnie cała załoga Skeleton Crew była wspominana, a Crosshair cały czas jest uwielbiany i totalnie rozumiem. Zastanawiam się, jaką pozycję, czy powiedzmy ile głosów zgarnie on w przyszłym roku, kiedy już nie będziemy mieli kolejnego sezonu The Bad Batch, tutaj najbardziej. A Thrawn na równi z Solem. Sol był często też opisywany jako spoko ziomek, skomplikowany i tak dalej, natomiast Thrawn, no Thrawn jest uwielbiany, więc bardzo mnie to cieszy, szczególnie dziękuję osobie, która zaznaczyła Jedi Boba, który naprawdę robił swoją robotę w Legutkach, ale widzimy tutaj, że mimo wszystko um, pojedynek między przystojnymi aktorami wygrał tym razem Qimir. Zobaczymy oczywiście, co to będzie w przyszłym roku. Coś czuję, że Andor może zdecydowanie zająć em, co najmniej kilka solidnych miejsc w tej kategorii. No dobrze, moi drodzy, ale teraz ta część, na którą pewnie wielu, wielu z Was czekało, czyli rozlosowanie tegorocznej nagrody. I zanim do tego przejdę, tylko mały wstęp. Bardzo serdecznie Was przepraszam, że w tym roku rzeczywiście jest tylko jedna nagroda, nie ma większej ilości, ale trochę za późno zacząłem to ogarniać, trochę za mało czasu, głowy do tego miałem, więc wyszło jak wyszło. Obiecuję, że w przyszłym roku postaram się, nie wiem, odezwać się do Lesiłka, odezwać się do Egmontu, samemu coś zorganizować, może jakąś figurkę pomalować. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, ale obiecuję na sto procent będzie na pewno więcej nagród. Dobrze, moi drodzy, tak więc oczywiście słój, oficjalny słój, ten sam słój, co w zeszłym roku był używany do losowania jest. Każda osoba e, z dopisanym mailem, bo czasami, nie wiem, ktoś się mógł nazywać Michał i było trzech, dwóch Michałów, żeby nie mieć pewno, żeby mieć pewność, który zostanie wylosowany. Jest tutaj, tak więc maszyna losująca zaczyna ruszać się. I oczywiście, tak jak co roku, po opublikowaniu tego materiału ja odezwę się do danej osoby z informacją, że siemanko, wygrałeś, proszę o informację do przesyłki. Już kończę przedłużać, moi drodzy. Oficjalnie losujemy, losujemy i mamy, mamy głos, mamy głos, mamy głos. Zobaczmy kto. Okej, Exim Panshar. Nie będę czytał maila, bo chyba ksywka jest na tyle... Dobra, mail jest z końcówki interia kropka p l, ale generalnie rzecz ujmując, Exim Panshar, gratuluję bardzo serdecznie tegorocznej wygranej w Złotych Ziemniakach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Star Wars The Deck Building Game zostanie wysłane do Ciebie. Tak więc dziękuję Wam bardzo, dziękuję, mam nadzieję, gratuluję serdecznie. Przykro tym, którym nie udało się wylosować, ale może w przyszłym roku ja, tym razem szczęście się do Was uśmiechnie. Tak więc, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za kolejny Wasz udział w Złotych Ziemniakach, tym razem za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Szczególne podziękowania dla tych, którzy głosowali, bo bez was tak naprawdę cała ta zabawa nie miałaby sensu. sto trzydzieści sześć głosów, ankiet wysłanych, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Zobaczymy, czy za rok będzie więcej, mniej. Mam nadzieję, że wy przede wszystkim bawiliście się równie dobrze jak ja podczas przygotowania tego materiału, całej imprezy, jak i również mam nadzieję, że nie macie tak zadartego gardła jak ja już w tym momencie. Tak więc, moi drodzy, jeżeli chcecie bardziej szczegółowe informacje, jak wyglądały te wyniki i tak dalej, to przypominam, Excel jest jak najbardziej dostępny w, w opisie tego materiału na YouTubie. A ja dziękuję wam bardzo serdecznie. Standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę. I jak zawsze, do zobaczenia w następnym materiałach. Na razie, cześć!